Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przygotowałam dla Was cztery pomysły na wykorzystanie placka tortilli. Każda z tych propozycji będzie inna, więc mam nadzieję, że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. A jeśli tego typu filmy się Wam podobają i chcecie ich więcej na moim kanale, to zachęcam do zostawienia po sobie subskrypcji, komentarza oraz łapki w górę pod filmem. Moją dzisiejszą pierwszą propozycją będzie tortilla omlet. Tylko tutaj to nie będzie ta wersja, którą już znacie, którą Wam pokazywałam, tylko będzie to nowa, troszeczkę inna wersja. Zaczynam tutaj od pokrojenia składników, czyli kroję pomidora na plastry, tak samo mozzarellę, a szczypiorek siekam. Gdy składniki są pokrojone, to zabieram się za robienie omleta, czyli najpierw jajka wbijam do miski, u mnie są to dwie sztuki, dodaję przyprawy standardowe, sól oraz pieprz, ale oczywiście możecie dodać jakieś inne ulubione przyprawy. Całość dokładnie mieszam. Na patelni rozgrzewam troszeczkę oleju rzepakowego, następnie pędzelkiem rozprowadzam go po całej patelni i na rozgrzany olej wylewam jajka, formuję omleta i smażę pod przykryciem, aż prawie się zetnie. Gdy będzie już prawie gotowy, to dodaję placek tortilli, dokładnie dociskam, aby tortilla skleiła się z tym omletem. Jeszcze na chwilkę przykrywam i smażę, aż całkowicie jajka będą ścięte. Tutaj podważam całość, sprawdzam, czy wszystko jest aby na pewno ścięte. No i tutaj, jak widać, omlet jest gotowy. Czyli całość przekładam na deskę i następnie tortillę oraz omleta nacinam w ten sposób. Na część dodaję passatę pomidorową, smaruję. Na pierwszą ćwiartkę dodaję mozzarellę pokrojoną, na drugą ćwiartkę dodaję pomidora, następnie rukolę, a na ostatnią dodaję szczypiorek i jeszcze dodaję dosłownie łyżeczkę keczupu do smaku. Tortillę zawijam w ten sposób, czyli tak jakby ćwiartka do ćwiartki, aż całość będzie złożona. I tutaj, jak widać, tortilla omlet jest prawie gotowy. Ja jeszcze go wrzucam na chwilkę do opiekacza, aby mozzarella się delikatnie roztopiła i aby się delikatnie podpiekł. Tutaj, jak widać, troszeczkę papier do pieczenia mi się przypalił, ale to nic. Tortilla omlet jest już gotowy. Ja układam jeszcze rukolę na talerzu, co by było ładniej. Przekrajam go na pół i tak właściwie pierwsza dzisiejsza propozycja jest już gotowa i tak się prezentuje. Kochani, taki szybciutki przerywnik. Jeśli ktokolwiek z Was może wspomóc naszą zbiórkę, którą założyłam ja z moim bratem dla ludzi spod Głogowa, dla rodziny spod Głogowa, która jest w ogromnej potrzebie, to bardzo mocno zachęcamy, bardzo dziękujemy za każdą wpłatę. Dzięki Wam możemy polepszyć życie tej rodziny. sto procent wpłat pójdzie oczywiście na ten cel, Wszystko będę relacjonować na swoim Instagramie w wyróżnionej relacji zbiórka. Jeszcze raz bardzo dziękuję za każdą, nawet najmniejszą wpłatę. Tutaj liczy się każdy grosz i dzięki Wam, dzięki Waszym wpłatom ta rodzina będzie mogła żyć w normalnych warunkach. Drugą dzisiejszą propozycją w tym filmie będzie taka tortilla na wzór chickera, którego pokazywałam Wam kilka filmów wcześniej, chyba dwa filmy wcześniej, jak się nie mylę. I tutaj zaczynam od zrobienia mięsa, czyli najpierw filet z kurczaka kroję w paski, następnie przyprawiam, u mnie jest to sól, pieprz, czosnek granulowany, papryka słodka, oregano oraz bazylia. Przyprawione mięso zanurzam w mleku, a następnie obtaczam w bułce tartej. Każdy kawałek po kolei. Gotowe mięso układam na papierze do pieczenia i całość piekę dwadzieścia pięć minut w około stu dziewięćdziesięciu do dwustu stopniach, grzanie góra-dół. Pamiętajcie tylko, aby po połowie czasu, czyli mniej więcej po tych dwunastu minutach, obrócić mięso na drugą stronę, no bo jeśli tego nie zrobicie, to jest taka możliwość, że ta panierka z bułki tartej zostanie Wam na papierze do pieczenia. Gdy mięso jest w piekarniku, to robię sos, czyli do naczynia dodaję jogurt naturalny, musztardę miodową oraz majonez. Do tego przyprawy, sól oraz pieprz i całość dokładnie mieszam. Sos jest gotowy, więc pokroję jeszcze pomidora. Tortillę podpiekam, aby była ciepła. Następnie smaruję ją sosem. Ja tutaj zapomniałam o drugiej połowie sosu, żeby ją dać na, na całość, ale następnym razem będę pamiętać. Układam sałatę, pomidora, a także mięso. Tortillę zawijam. I tak się prezentuje moja dzisiejsza druga propozycja. Jeśli szukasz smacznej diety z bardzo prostymi przepisami, dzięki której będziesz gubić kilogramy, a przy tym nie będziesz czuć się jak na przysłowiowej diecie, to koniecznie sprawdź nasze jadłospisy na stronie w w w kropka osiemdziesiąt na dwadzieścia kropka p l. Moją kolejną dzisiejszą propozycją będą takie zapiekane rożki z tortilli po meksykańsku, dodatkowo zapiekane z odrobiną sera żółtego. I tutaj zaczynam od pokrojenia składników, czyli najpierw siekam cebulę, a następnie kroję paprykę w kostkę. Do tego kroję również odrobinkę papryki chili, to jest opcjonalne, jeśli nie lubicie mm, takich ostrzejszych smaków, to możecie to pominąć, ale jeśli lubicie, to zachęcam, bo bardzo fajnie tutaj wyostrza smak. Na patelni rozgrzewam oliwę. Następnie podsmażam cebulkę, paprykę oraz mięso mielone. U mnie jest to zmielony filet z kurczaka. Dodaję od razu przyprawy właśnie do mięsa, czyli sól, pieprz, papryka słodka, bazylia oraz oregano. I całość podsmażam kilka minut.
Następnie, gdy całość jest już bardzo ładnie podsmażona, to dodaję passatę pomidorową. Następnie kukurydzę, posiekaną natkę pietruszki. Może to również być kolendra, ale ja uwielbiam natkę pietruszki, więc wybrałam ją. Dodaję również przyprawy, czyli tutaj szczyptę soli, troszeczkę pieprzu do smaku. I całość duszę jeszcze powiedzmy około cztery pięć minut. Teraz zajmuję się robieniem tych rożków z tortilli i tortille nacinam w ten sposób, aby wyszły trzy, powiedzmy w miarę równe części. Każdą z nich zawijam w ten sposób. I żeby one się nie rozwaliły, to można sobie pomóc, tak jak ja tutaj, wykałaczką. Oczywiście wiadomo, <laughs> przed zjedzeniem ją wyciągamy. No i tak to właśnie powinno wyglądać i tak robię każdy rożek. Następnie do gotowych rożków dodaję farsz z patelni i układam je na papierze do pieczenia. Na sam koniec posypuję jeszcze delikatnie startym żółtym serem, ale jego dosłownie taka odrobinka do smaku. I takie gotowe rożki zapiekam mniej więcej siedem minut w około dwustu stopniach, grzanie góra-dół. Ale oczywiście najlepiej sprawdzać, bo każdy piekarnik jest inny. I tutaj jak widać rożki już są zapieczone, gotowe i tak się prezentują. Moją dzisiejszą ostatnią propozycją będzie najsmaczniejsza pizza na tortilli, jaką jadłam. Dosłownie bardzo nam smakuje. Jest to tortilla, pizza znaczy się na tortilli z burratą, z pomidorkami oraz świeżą bazylią i koniecznie musicie sobie jej spróbować. I tutaj zaczynam od posmarowania tortilli pełnoziarnistej passatą. Całość dokładnie rozprowadzam. Następnie kroję składniki, czyli kroję pomidorki koktajlowe na pół, a także kroję burratę. Jak widzicie, burrata to jest coś przefantastycznego. Ona z wierzchu jest jak mozzarella, natomiast w środku jest taka przepyszna śmietanka. Dodaję troszkę sera żółtego, na to dodaję pomidorki koktajlowe, następnie burratę. Całość sypię oregano, no i taką pizzę zapiekam też powiedzmy, że mniej więcej siedem do dziesięciu minut w stu dziewięćdziesięciu stopniach, grzanie góra-dół, ale tutaj jest najlepiej sprawdzać, bo każdy piekarnik jest inny, a pizza jest gotowa, kiedy jest taka ładna, zarumieniona.
Tak jak tutaj właśnie widać, pizza jest gotowa. I na taką gotową pizzę dodaję jeszcze świeżą bazylię. Tak się prezentuje moja dzisiejsza, ostatnia propozycja. Kochani, to by było wszystko w dzisiejszym filmie. Dajcie koniecznie znać, czy znaleźliście tutaj jakiś przepis dla siebie. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie komentarz, łapkę w górę oraz subskrypcję, bo dzięki temu mój kanał będzie mógł się dalej rozwijać. Tymczasem ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie.